Dawaj gramy w kowadło szóstkę lub banan na serwerze. LisekPompa.
No, wezmę sobie. Ta? LisekPompa?
Siemaneczko mordeczki, w tym filmiku chciałem wam po prostu pokazać, jak zdobyć sześć trzy trzy za darmo. Po prostu nieraz trzeba ryzykować w życiu. No i co, teraz mam szósteczkę, e, więc e, mogę zagrać e, na tym serwerze, <laughs> serwerze. E, więc co mordeczki, doczekujcie się filmików, już będą niedługo, bo sobie teraz mogę kopać itemy, a wcześniej to już wiecie, no nie ma szóstki, to nie ma gry. Siemano.
No, perpset.
Dobra, kto w kowadełko wali?
Dziewięć razy. To ja mogę grać, ale ty, ja zaczynam.
Nie, ktoś, kto sensownie tutaj może zaoferować fajną, fajną tą, fajną ofertę widzowie. Ja sobie makro włączę, dodam sobie levela zaraz.
No, tylko skin do T S A, nic więcej nie mam. Jestem biedną kurwą.
Dawaj gramy w kowadło szóstkę lub banan na serwerze. LisekPompa.
No, wezmę sobie. Ta? LisekPompa?
No.
Dobra, kurwa, Lisek.
Napisał na helpopie.
A żeś se przydymał.
Ej, weź wyjebał.
Dobra, Lisek, kurwa.
Wiesz co?
Dawaj kowadło, stawiaj.
Jest już.
A żeś se przydymał, Lisek. Dobra, o co? O co? O, o dwa jajka, al... Słuchaj, o dwa jajka.
Oszu.
Słuchaj, Lisek, o dwa jajka albo bana, dobra? Na serwerze. Lisek, dobra?
Chciało szóstka albo bana.
No, chciałem szóstkę albo bana.
Dawaj, gramy o kowadło, o sześćdziesiąt trzy lub bana na serwerze. Dobra, dobra, szóstka albo ban. Dobra. Kurwa, widzowie. Dawaj.
Pokaż to kurwa, to muszę widzieć.
No, stawiaj kowadło, nowe. Albo dawaj, postaw nowe kowadło.
Dawać?
Żeby nie było oszustwa tutaj.
Już. A masz expa?
Mam.
I dawać.
Dobra. Ty, ja pierwszy.
Kurwa, kurwa,
Teraz ty. Widzowie.
Może weźmy ciapek na game trzy.
Masz ty, kobla sobie enchantuj, ty, Lisek. O, proszę odejść, tak? Z kadru, dziękuję bardzo.
Dwa złote, kurwa.
Dobra.
Ja mu dam tą szóstkę, jak chcesz.
Nie wiesz co? To jest za mało miejsca, wiesz? Drugi szambem tu.
Ciosio. O kurwa. Nie!
Dobra. Ej.
Ej, ale on nie dał nowego kowadła przecież. Czy ty dałeś, dykta?
Nowe było, dałem ci nowe. Nowe, nowe dałem.
Kurwa mać.
To jest losowe. Wszystkie.
Kurwa, no nie wierzę, no. Jasny chuj. Otwórz jajko jedno. Otw- otwórz jedno, no otwórz jedno.
Jak mu dropniesz?
Otwórz. Otwórz jedno, no otwórz. Jedno otwórz. Jedno otwórz. Otwórz jedno, no słuchaj, ty. Daj mu te jajko. Otwórz, niech otworzy jedno. No i teraz weź go.
Otwórz jedno, słuchaj, będzie szóstka, patrz, będzie szóstka, otwórz. Będzie szóstka, patrz. No daj mu, no po co ty mu to bierzesz? Oddaj mu to jajko.
No nie mam.
No, a kto ma? Masz te jajko, bierz te jajko, rzucaj. Rzucaj, będzie szóstka, patrz. Dobra, nie masz głowy, ty masz.
Ja, ja.
Otwórz teraz, będzie szóstka. Mówię ci, będzie... Dobra, słuchaj, będzie jeszcze raz szóstka, teraz będzie szóstka. No i masz szóstkę. Jest git? Ugadani? Kurwa, przy...
On są za trzy.
Chłopie, przyjebałem kurwa dwie dychy w sklepie. Ja pierdolę, jestem na minusie już sześć tysięcy.
E, podobno.